Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Które ciężarówki Sowieckiego Sojuza były tworzone w ciemno? trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Radziecki przemysł samochodowy zawsze uważano za zaplanowany. Biuro konstrukcyjne otrzymywało zadania, fabryka otrzymywała kontyngenty, a handel otrzymywał dane dotyczące dostaw. Jednak między wierszami planów pięcioletnich zrodziły się projekty, które nie pasowały do żadnego planu. Ich pojawienie się było spowodowane nagłymi żądaniami wojskowymi, niedoborami surowców, ambicjami poszczególnych inżynierów lub ciekawością ministerstw. Poniżej znajduje się sześć przykładów ciężarówek skonstruowanych dosłownie cudzysłów na wyczucie, cudzysłów przypadkowo, gdy projektanci nie mieli ani jednej specyfikacji technicznych, ani gwarancji yy, przyszłej produkcji. Eksperyment parowy NAMI zero dwanaście. Powojenny przemysł drzewny potrzebował sprzętu zdolnego do pracy z dala od, yy, od składów ropy naftowej. Standardowym rozwiązaniem był generator gazowy. Inżynierowie NAMI postanowili pójść o krok dalej i w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku zmontowali parowóz NAMI zero dwanaście. Paliwem by, były pięćdziesięciocentymetrowe polana, które pod własnym ciężarem spadały równomiernie do paleniska. Przed przeprowadzeniem testów na północy nikt nie wiedział, czy pojazd przewożący prawie cztery tony sprzętu kotłowego będzie w stanie poruszać się po zimowych koleinach. Okazało się, że załadowana ciężarówka z drewnem poruszała się pewnie, ale pusta opadała do przodu. Silnik parowy przeciążał przednią oś. Projekt anulowano, ale zbudowano trzy prototypy, każdy o przebiegu dwudziestu tysięcy kilometrów. ZIS E sto trzydzieści cztery, czteroosiowy cudzysłów potwór. W połowie lat pięćdziesiątych Sowiecki Sojuz przygotowywał się do rozwoju północy. Potrzebny był pojazd terenowy o dużej prędkości średniej i niezależnym zawieszeniu. Zakład Stalina szybko zmontował pięć prototypów ZIS E sto trzydzieści cztery, cztery osie napędowe, opony niskociśnieniowe i ośmiolitrowy silnik.
Podczas testów pojazdów yy, pewnie poruszał się po dziewiczym śniegu, ale koszty przyszłej produkcji przeraziły nawet wojsko. Chyba bardzo duże były. Żadna fabryka nie podjęła produkcji. Skomplikowane belki ramowe i unikalne przekładnie wymagały własnych odlewni. Ostatecznie prototypy zostały złomowane, a dokumentacja odłożona na półkę. Nami zero sto pięćdziesiąt siedem, ciężarówka kamieniołomu przed Belazem. W połowie lat pięćdziesiątych brakowało wywrotek do kamieniołomów. Firma Nami, znana już z pojazdów parowych, otrzymała ustną y, prośbę o cudzysłów stworzeniu czegoś większego niż M A Z pięćset dwadzieścia pięć. Klient nie przedstawił precyzyjnych obliczeń. W ciągu roku inżynierowie dostarczyli dwudziestopięciotonową wywrotkę Nami zero sto pięćdziesiąt siedem silnikiem diesla o mocy czterysta koni mechanicznych. Podwozie mogło udźwignąć ciężar, ale hydraulika nadwozia wymagała ostrożnej regulacji, a skrzynia biegów się przegrzewała. Fabryka po-, fabryki poszukiwały zasobów do produkcji części, a Belaz w tym czasie rozpoczął budowę obiektu dla nowego sprzętu. Chyba tak wyglądał. Wyprodukowano dziesięć egzemplarzy Nami zero sto pięćdziesiąt siedem i wysłano je na testy do Kuzbasu, po czym projekt zamknięto na rzecz przyszłego Bełaz pięćset czterdzieści, M A Z pięćset czterdzieści jeden, holownik trzy razy dłuższy od swojego poprzednika. Pojawienie się samolotów odrzutowych Tu sto cztery wymagało zastosowania ciągników z bardzo niskim przełożeniem. Chyba tak wyglądał. Mińska fabryka samochodów, nie mająca doświadczenia w holowaniu samolotów, z-, zaproponowała model M A Z pięćset czterdzieści jeden, kabina nad silnikiem, ogromne koła i silnik diesla, zdolny do holowania samolotu o masie stu ton. Trzy gotowe samoloty zostały rozdysponowane między lotniska Wnukowo i Domodiedowo. Spełniły swoje zadanie, ale popyt był minimalny, a produkcja pojedynczych wręg spowolniła główną linię montażową.
Seria ta nie doczekała się kontynuacji i później na bazie seryjnego M A Z pięćset trzydzieści siedem zaczęto produkować silniki do tankowania na lotniskach. Kras sześćdziesiąt trzy szesnaście, spóźniona próba stworzenia ciężarówki dalekobieżnej na poziomie Kenwortha. Pod koniec lat osiemdziesiątych Kras postanowił pokazać, co można zrobić z samochodu ciężarowego do transportu dalekobieżnego, czyli prawie stworzyć tira. Kras pięć E sześćdziesiąt trzy szesnaście. Rezultatem była kabina z wysokim dachem, przedziałem sypialnym i silnikiem wysokoprężnym o mocy trzystu trzydziestu koni mechanicznych, zaprojektowanym do holowania do czterdziestu pięciu ton. Główny konstruktor żartował, że produkuje cudzysłów radzieckiego Kenwortha. Hmm, coś koło tego. E, sześć E sześćdziesiąt trzy szesnaście. Po upadku Sowieckiego Sojuza fabryka została pozbawiona standardowych podzespołów. Wielu podwykonawców zamknie, zamknęło działalność, a nowe kontrakty nie zostały zrealizowane. Ostatecznie zmontowano zaledwie kilkadziesiąt tych traktorów, czyli ciągników siodłowych chyba. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w książkach referencyjnych pojazd nadal określano jako cudzysłów obiecujący, ale w ciągu kilku lat zniknął nawet z broszur reklamowych. Dlaczego Sowiecki Sojuz mógł sobie pozwolić na cudzysłów improwizacje inżynieryjne? Formalnie każdy pojazd był zatwierdzony przez Radę Ministrów, ale w rzeczywistości wiele prototypów narodziło się cudzysłów oddolnie. Instytuty szukały pomysłów na zabezpieczenie fi- finansowania. Wojsko formułowało wniosek w jednym akapicie, a fabryki testowały nowe technologie. Jednocześnie działał inny czynnik, brak jasnego rynku. Dopóki gospodarka pozwalała na budowę insta- instalacji pilotażowej, inżynierowie mogli eksperymentować. Jeśli maszyna nie weszła do produkcji, była skreślona, a raport odkładany. Tak więc w systemie, w którym wszystko musiało być dokładnie obliczone, pojawiły się cudzysłów ślepe ciężarówki, projekty stworzone na potrzeby zainste-, zainteresowania lub konieczności politycznej, ale bez żadnej pewności co do przyszłości. Dziś każdy taki prototyp służy jako przypomnienie, że nawet w epoce zaplanowanych liczb zawsze istniało miejsce na ryzyko inżynieryjne, nawet kosztem krótkiego cyklu życia produkcyjnego sprzętu. To by było już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo!